Co teraz będzie? Życie objawi się w pełni, objawi się ze wszystkimi swoimi stronami, ze wszystkimi swoimi kolorami. I może to jest okazja do tego, żeby w końcu zacząć żyć na poważnie, żeby w końcu dorosnąć. W filmie Braveheart, pamiętam, padają takie słowa: nie martwcie się, nie bójcie się śmierci, bójcie się tego, że nigdy nie zaczęliście żyć. Wierzę mocno w to, że teraz jako cała ludzkość przeżywamy czas takiego globalnego dorastania, globalnego zrzucania łusek z oczu do tego, żeby się oddzieliło ziarno od plew, oszustwo od prawdy, kłamstwo od prawdy. Bardzo bym chciał, żebyśmy nie byli w stanie od tego oddzielania uciec. I kochani, modliłem się, pytając Boga, co teraz będzie, co będzie dalej. I zobaczyłem taki oto obraz morza. Obraz morza, tak jakby w przekroju. I te warstwy morza, że na wierzchu sztorm, różne, fale większe, mniejsze, może i nawet tsunami. I im niżej schodzisz, głębiej w to morze, ono jest coraz bardziej spokojne. I teraz ta ton jest coraz bardziej jest niezmienna i stała i bezpieczna w pewnym sensie. A jak schodzisz już na taki, i te morze, można było schodzić jeszcze niżej, aż do samego dna. Dna, które nawet przy tsunami nie jest poruszone. I jak pytałem dalej na modlitwie, jakie jest wytłumaczenie tego, to Bóg jakbyś wyraźnie dał znać, że chce, abyśmy przeżyli ten czas w zanurzeniu w Niego, w głębokim zanurzeniu w Niego, w te najgłębsze pokłady relacji z Nim, po to, żeby przetrwać ten czas, który jest trudny, ale nie chodzi absolutnie o ucieczkę. Chodzi o to, żeby był zanurzony w tym samym morzu, w tym samej rzeczywistości, tak? Bo to jest ta sama woda, która na górze się pieni i zasuwa i niszczy, i ta sama woda jest niżej. Ale czyli jesteś w rzeczywistości, jesteś w tym miejscu, w którym jesteś, wykonujesz swoje obowiązki, ale jesteś zanurzony, jesteś jakby w pewnej też, można powiedzieć, zbroi, w pewnym zabezpieczeniu, które jest wnętrzem Boga. I to jest dostępne wtedy, kiedy przychodzisz prosić Boga o pokój w kontemplacji, w adoracji, w wytrwałości i wierności w modlitwie. Czy to sprawi, że ten pokój, ta obecność Chrystusowa, to zanurzenie się w Chrystusie, zanurzenie się w Bogu spowoduje, że nie będziesz cierpiał? Nie, będziesz cierpiał, będziesz doświadczał tego, co jest trudne, będzie ci dotykało, mnie dotyka też i smutek odczuwam, i wszystkie możliwe emocje. To nie chodzi, żeby od nich uciekać, absolutnie nie.
Doświadczam smutku, rozgoryczenia, złości, tego wszystkiego, co doświadczamy my wszyscy, czy wierzący, czy niewierzący. Chodzi o najgłębszą część Ciebie, która promieniuje, która pozwala Ci być w tej sytuacji dobrym, pozwala Ci w tej być sytuacji życzliwym, pozwala Ci w tej sytuacji nieść miłość każdemu. Jest to możliwe. Zachęcam Was do tego, żebyście uwierzyli i przyjęli to, że cierpienie jest taką samą częścią życia jak radość, jest taką samą częścią życia jak miłość. I posłużę się tutaj przykładem takim nawiązującym już wprost do tematu aborcji. Nie wiem, czy wiecie, ale w Polsce istnieje 60 hospicjów prenatalnych. I w tych hospicjach prenatalnych właśnie można dotrwać z ciążą, tym ogromnym cierpieniem noszenia dziecka chorego, śmiertelnie chorego, który na pewno umrze w kilka godzin, w kilka minut po urodzeniu. Można dotrwać w otoczeniu ludzi, którzy będą towarzyszyć, przeprowadzą przez to. Obejrzyjcie sobie film, chyba na EWTN-ie jest taki film, gdzie opowiadają osoby o tym, jak jest ta cała procedura trwania, bycia w tym hospicjum przeżywana. Jak to wygląda. I tam jest pokazane to, jak ludzie, którzy decydują się na to, żeby wejść w tą trudną sytuację z miłością, jak oni wychodzą umocnieni na końcu, jak oni wychodzą przemienieni i jak wychodzą silni i bez żadnych wyrzutów sumienia i jak po latach mogą wracać do tej sytuacji trudnej, którą przeżyli, gdzie odprowadzili swoje dziecko, przyprowadzili na ten świat, a potem odprowadzili do Boga. Ci ludzie są zwycięzcami. Po latach, jak wrócą do tej sytuacji, będą wiedzieli, że zachowali się tak, jak trzeba. Nie będzie ich nic nigdy nękało. Przy szybkich rozwiązaniach, krótkich rozwiązaniach, to zawsze cierpienie wraca. I mało tego, i staje się cierpieniem, którego nie możesz już zmienić, które jest bardzo ciężkie do przeżycia, jest cierpieniem, które cię więzi. Można przejść przez cierpienie, będąc człowiekiem, będąc w pełni humanistycznie, w pełnym poszanowaniu swojej godności i godności drugiej osoby. I wtedy objawia się pełnia naszego człowieczeństwa. Właśnie to są te wszystkie kolory życia. To wszystko nas wzmacnia. Zobaczcie, uczciwa psychologia też mówi o tym, że każde cierpienie, każdą trudną sytuację trzeba przepracować, spotkać się z nią, nie uciekać. Jeżeli cierpisz, musisz zadać sobie pytanie o priorytety, bo gdy przychodzi cierpienie, zaczyna się chaos, zaczynają się emocje, zaczyna się takie rozdygotanie. I wtedy trzeba się zatrzymać i zapytać się, jakie są priorytety. A priorytetem jest życie. Priorytetem jest życie. Bez odpowiedzenia sobie, gdy wchodzisz w cierpienie, co jest priorytetem, co masz chronić, wykonasz jakiś paniczny ruch, który będziesz niósł przez całe życie. I to nie tyczy tylko aborcji, wszelkich decyzji życiowych. Nie bójmy się śmierci. Nie bójmy się tego, że nigdy nie zaczęliśmy żyć, że nigdy na poważnie nie weszliśmy w każdy aspekt naszego życia, że nigdy na poważnie nie przeżywamy szczęścia, nie przeżywamy na poważnie miłości, A już zupełnie nie chcemy na poważnie przeżywać cierpienia i wzrastać w nim, dojrzewać jako człowiek i przynosić dobre owoce. Tego się bójmy, bo to jest to, co wpływa na to, jakie będzie nasze życie wieczne. To wpływa na to, jaki czas spędzimy w czyśćcu, bo te wszystkie sytuacje mają nas doprowadzić do tego, żebyśmy dojrzali w miłości, w relacjach. Zatem co teraz będzie? Będzie jedna wielka próba naszego człowieczeństwa, będzie jedna wielka próba naszej wiary, tego, co uczyliśmy się może czasem i w salkach katechetycznych i czego uczyliśmy się we wspólnotach, na grupkach małych i dużych. To już egzamin teoretyczny zdaliśmy, a teraz czas na egzamin praktyczny z człowieczeństwa, z miłości nieprzyjaciół, z chowania miecza do pochwy, nie atakowaniu, z tego, żeby zło dobrem zwyciężać, żeby miłować swoich nieprzyjaciół. Egzaminy w pełni praktyczne trwają i ja proszę teraz Boga, abyśmy zdali je wszyscy celująco. Duchu Święty, chcemy się zanurzyć w Twojej obecności, jak w głębinie, i żebyś nas prowadził do głębin serca Boga, do serca Ojca, abyśmy w Nim nabierali sił. Panie, daj nam siłę do wytrwałej, pełnej, głębokiej modlitwy, pełnej relacji z Tobą. Trzymajcie się, kochani. Będę się odzywał nadal, <laughs> mam nadzieję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!